Zapraszamy do wyjątkowego miejsca na Mazurach, gościńca Ryński Młyn, położonego nad malowniczym Jeziorem Ryńskim na szlaku Wielkich Jezior Mazurskich. Gościniec Ryński Młyn nazywany bywa także Młynem Krzyżackim. Nie jest znana dokładna data jego budowy. Z nielicznych istniejących zapisków można wywnioskować, że stało się to już po zakończeniu budowy zamku w Rynie na przełomie XIV i XV wieku. Dziś można podziwiać pięknie zrekonstruowaną budowlę, nawiązującą swoim charakterem do epoki powstania głównej bryły, drugiej połowy XIX wieku. Gościniec Ryński Młyn to szczególne miejsce, należące do sieci kulinarnego dziedzictwa Warmii, Mazur i Powiśla, której celem jest promowanie lokalnie wyważanych artykułów żywnościowych, wykorzystujących bogactwa natury występujące na tym obszarze. Smaki Mazur to wyjątkowy sklep z takimi właśnie produktami. To ogromny wybór regionalnych przysmaków i podarków z krainy Wielkich Jezior Mazurskich. Odwiedzający goście mogą nabyć pachnące wędzonki, smakowite ryby, miody, marynowane grzyby, swojskie sery i łakocie, a także kubeczki, serwetki, frywolitki i damskie ozdoby. Ryński Młyn to także regionalna restauracja. Widok z przeszklonego tarasu na Jezioro Ryńskie zapiera dech w piersiach. Miasteczko Ryn, dawna siedziba komtura, w której rycerze zakonni jadali zwierzynę i ryby z okolicznych jezior i lasów, dziś także słynie z rozmaitości smaków i aromatów. Szef kuchni poleca szczególnie mięsa i ryby przygotowane według tradycyjnych receptur, a spośród przygotowanych dań zaskakujący kopiec mięsiw uwędzonych w kominie, lina ze śmietanowym sosem u ogona, szaszłyk z wieprza z rusztu okraszony chlebem orkiszowym podany na szabli, czy też smakowity żur młynarza z białą kiełbasą i jajem. Gościniec to znakomite miejsce na spotkanie z przyjaciółmi i rodziną, na przyjęcie urodzinowe i biesiadę. Latem można tu spędzić bardzo przyjemne popołudnia i wieczory przy dźwiękach prawdziwych szant, a zimą uraczyć się regionalnym grzańcem.
Ryński Młyn posiada 8 wygodnych, komfortowo wyposażonych, klimatyzowanych pokoi rozlokowanych na poddaszu. Część pokoi posiada tarasy z zachwycającym widokiem na Jezioro Ryńskie, przystań jachtową i ekomarinę. Zapraszamy!